Witajcie w Poszukiwaczu, w którym jak zawsze mam dla Was trzy filmiki, które podbijają internet. Dzisiaj o pogodowym ostrzeżeniu. Przed nami relacja samego serca cyklonu o imieniu Desmond.
Make unnecessary journeys. Don't take risks on treacherous roads. And don't swim in the sea.
Jak widzicie, irlandzka reporterka Teresa Manion wczuła się w niebezpieczny klimat. Jeżeli nie przekonują cię słowa, jak bardzo było niebezpiecznie na ulicach Galway, może przemówi do ciebie to.
Until both today and yesterday.
To był znak od Boga! Dosłownie i w przenośni.
Yesterday.
A może to było takie stop telewizyjnej propagandzie.
Yesterday.
Mieszkasz w Irlandii, boisz się wyjść na ulicę? Spokojnie, tak naprawdę to był fake. Nic takiego nie miało miejsca. Dziennikarka dzielnie przetrwała całą relację, ale internauci doceniają zaangażowanie. Powstało kilka przeróbek, które zwiększają dramaturgię
Galway City
Don't make unnecessary journeys! And Ireland is sinking! Goodbye! I love you all!
lub dodają trochę bitu.
Don't make unnecessary journeys. Don't take risks on treacherous roads.
Szanuję pracę dziennikarzy, która jak wiemy nie jest łatwa. W Polsce co jakiś czas przez miasta przetaczają się kataklizmy, w trakcie których lepiej nie wychodzić z domu, jednak czasem dziennikarze przesadzają, trzeba dodać trochę efektów, które usprawiedliwią ten dramatyczny przekaz
Yesterday.
dla większej oglądalności. Teraz o zabawie ojca z synem w wersji rosyjskiej. Jak widzicie, mamy tu syna i ojca, który celuje do niego z pistoletu, ale to Rosja, tam właśnie tak spędza się czas zaraz po piciu. Zasady tej zabawy są dziecinnie proste. Syn ma na głowie kuloodporny kask i trzeba go przetestować strzałem w łeb.
Раз, два, три. В ушах звенит.
Brawo, synu, działa! Może teraz czas na granat. I to jest właśnie odpowiedzialne wychowanie. Ulice są zbyt niebezpieczne dla młodych ludzi. Przestępczość, alkohol, narkotyki. Dlatego ja proponuję coś bardziej bezpiecznego. Zabawę z ojcem. Tylko pst, nie mów mamie. Chociaż nie wiadomo, czy mama żyje. Kto wie, co ojciec testował na niej. Nie wiadomo, czy to fake. Wiecie, słowo Rosja dodaje pewnej magii i wiecie, tam się wszystko może zdarzyć. Tam cię nic nie zaskoczy, dlatego nawet jakby zginął syn, nie spodziewaj się tak jak tu dramatycznych informacji, które zamrożą serca Rosjan.
Yesterday.
To wyglądałoby zupełnie inaczej. No i tak właśnie Sasza zginął. A teraz czas na news dnia i kolejną szokującą podwyżkę akcyzy na alkohol. A teraz na koniec krótko o filmie, który podbił internet. Prawie osiem i pół miliona wyświetleń, małpy i jej reakcji na magiczny trik.
I teraz mała wątpliwość, czy śmieje się z magicznej sztuczki, a może załapała, że magicznie wyrzucił to coś przy nodze i śmieje się z głupoty kolesia. Często mam wrażenie, że małpy są bardziej inteligentne niż większość ludzi i to takich jak oni powinno się trzymać w klatce dla ich bezpieczeństwa, a nie te inteligentne zwierzęta. To tyle w tym poszukiwaczu. Pełne filmy jak zawsze są w opisie. Dziękuję Wam za te łapki w górę, komentarze i subskrypcje. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, możecie to teraz zrobić. Pamiętajcie o wcześniejszych odcinkach, które są tutaj. No i widzimy się już w poniedziałek. Codziennie na YouTubie, Instagramie, Snapie. Wpadnij też tam. Do zobaczenia. Hej! Z Jaśkiem wylosowaliśmy trzy osoby. Oj. Wylosowaliśmy trzy osoby, które wygrają od nas koszulki. Są to właśnie te trzy osoby. Pamiętajcie, że komentując moje filmy macie szansę, żeby wygrać. Więc zapraszam Was do komentowania razem z Jaśkiem i w kolejnym dziesiątym okrągłym odcinku losujemy kolejne osoby. I jeszcze jedno obiecałem jednej osobie z Was, że pokażę się w tej koszulce na sto pięćdziesiątym odcinku. To jest koszulka dla mnie. Tu jest Jasiek. Tu są słowa, że są trzy filmiki, które podbijają internet. Bardzo dziękuję Ci za tą koszulkę.